O, jest. Dzień dobry. Ja się nazywam Klaudia Grabarczyk i witam w kolejnym odcinku Rozmów o Zmianie. Dzisiejszym moim gościem jest Piotr Celmer, właściciel pracowni optycznej i nowo powstającej sieci 69 Eyes, właściciel agencji marketingowej BigPic Agency, oczywiście lider, przedsiębiorca wielu biznesów, bo Piotr może o <laughs> tych biznesach opowiadać więcej, Triatlonista, no i oczywiście fan życia. Cześć Piotr.
Cześć. Wow, jaka metryczka tutaj.
No właśnie. Chyba <laughs> tak, metryczka świetna, ale powinieneś być z niej absolutnie dumny. Myślę, że mogłabym jeszcze więcej o tobie opowiadać, ale nie, może to na kolejny film.
Wiesz co, Fan życia, ten element szczególnie do mnie pasuje, bo faktycznie zaprosiłaś mnie do tematu związanego ze zmianą, a jeśli masz fan w życiu, to i zmiana będzie fanem dla ciebie i dla otoczenia, no bo nie możemy myśleć tylko w aspekcie swojej osoby, bo jesteśmy połączeni, prawda?
No właśnie. Tak.
Mamy rodziny, mamy swoich pracowników, z którymi widzimy się często znacznie dłużej niż z rodziną. No teraz akurat w obecnych czasach się zmieniło in plus na korzyść rodziny,
Tak.
więc tu pierwszy plus <laughs> tej zmiany, którą mamy związanej z COVID-em. Fan życia, dlaczego? Bo po pierwsze doceniam to, że mam szansę żyć w tym kraju, w tym miejscu, w ciekawych czasach i mogę doświadczać tego wszystkiego, co się dzieje. Tego dobrego i tego złego oczywiście, no bo żeby była równowaga, musimy w pewnym sensie trochę pocierpieć, żeby się nauczyć.
Mhm.
Oczywiście warto się uczyć z uśmiechem na twarzy, niekoniecznie ze łzami, aczkolwiek aby doświadczać pełnej palety naszych emocji, no to no niestety te przykre sytuacje też muszą się zdarzać.
No tak, to doświadczenia, które nadają dobre lekcje.
Tak, dokładnie. Dobra, przekazuję ci, że tak powiem, pałeczkę, bo cię zagadam.
Nie no, pięknie, pięknie zaczęłaś, bo ja w zasadzie chciałam z tobą porozmawiać o zmianie. Jak to sobie czym dla ciebie jest zmiana, a też przedstawiając ciebie od razu tutaj zasugerowałam, że pewnie ta zmienność, czy ta zmiana w życiu dla ciebie nie jest tematem obcym. Więc czym ona dla ciebie jest?
Dla mnie zmiana to jest droga.
Mhm.
Ja idę po prostu ze zmianą, bo Akurat moje życie się tak potoczyło, że biznesowo zajmowałem się różnymi działaniami. Jako dziecko uprawiałem rolę. Z dziadkiem, pomagałem dziadkowi przy zbożu, więc widziałem, jak wygląda ciężka praca na wsi. W czasie, w podstawówce już myłem okna. To były moje pierwsze jakieś tam, ale okna samochodów, słuchajcie, na stacjach benzynowych i na ulicy, na światłach. Takie to były szalone pomysły. Później z kolei chodziliśmy z znajomymi do chłopów na zbieranie malin.
Mhm.
A to jeszcze czas ten dziecięcy, taki mocno dziecięcy. I tam też doświadczałem różnych sytuacji niekoniecznie fajnych. No, poszliśmy do chłopa, który nam nie zapłacił. Cały dzień żeśmy pielili maliny, bo były zarośnięte. I nie zdążyliśmy, dosłownie zostało nam pół godziny, ale już był zmrok i nie zdążyliśmy skończyć tego pola. No i ten mężczyzna powiedział, to dokończycie jutro. No i następnego dnia przyszliśmy i pole już było wypielone. I mówi, że no nie zrobiliście całej roboty, więc nie dostaniecie pieniędzy.
Mhm.
No i
Trudna lekcja.
jako dzieciak w podstawówce, no dla mnie to było strasznie przykre, bo jednak inaczej myślałem, że świat wygląda, że ludzie są bardziej uczciwi niż nieuczciwi. Ale <clears throat> ta nauczka na pewno bardzo dużo dała mi dobrą lekcję. Co dalej? Okej, byliśmy w miejscu, gdzie miałem to doświadczenie mniej pozytywne biznesowo jako pracownik. No i przychodziły zmiany w moim życiu, bo miałem pierwszą dziewczynę i jej ojciec był dla mnie dosyć ważną osobą, nawet bardzo ważną, ponieważ zobaczyłem, co to jest biznes, jak wygląda biznes. W domu tego biznesu nie było, więc nie miałem od kogo czerpać wzorców.
I wtedy zdecydowałem, że pójdę na zarządzanie na uniwerek.
Mhm.
Więc na szczęście dosyć szybko zobaczyłem, co mnie kręci, co mi się podoba. Więc no, i tam była zmiana konkretna, bo ja na początku wylądowałem na SGGW,
Mhm.
no z racji tam moich korzeni rodzinnych. No ale nie mogłem się odnaleźć ze względu na to, że no, te nasze rolnictwo to raczej była zabawa w rolnictwo niż prawdziwy biznes rolniczy, a ludzie, którzy studiowali na uczelni, no, mieli jakieś niesamowite maszyny, rozmawiali o nich, a mnie to kompletnie nie interesowało, więc po semestrze rzuciłem te studia i poszedłem na uniwersytet.
Mhm.
To była dobra decyzja, bo tam poznałem mnóstwo fajnych ludzi i się świetnie czułem. No i mogłem pracować, czyli od razu na studiach zacząłem pracę w marketingu. I tam zobaczyłem, co to jest biznes. I po studiach od razu założyłem swoją pierwszą działalność gospodarczą. Więc tak poszedłem, że tak powiem, na żywioł. Na początku pracowałem ze wspólnikiem. Potem stwierdziłem, że chcę inaczej ten biznes zupełnie prowadzić, więc zostawiłem mu tą firmę i sam stworzyłem nową. Więc te zmiany były bardzo częste. Oczywiście były ups and downs związkowe.
Mhm.
Dzieci się urodziły.
Mhm.
Więc tak jak słyszysz, opowiadam o drodze, czyli to wszystko idzie, nie?
Tak.
Mogę powiedzieć tak, że pierwszy biznes, tam jakieś zaczęły być problemy, to na początku, tak jak siebie obserwuję teraz z perspektywy, to no w tym wieku 25-30 lat to przy nerwowych sytuacjach dominował strach, żal, pretensja, czasami agresja wręcz.
Mhm.
Później, w miarę jak zacząłem akceptować te zmiany, które przychodziły, to początkowo nie zgadzasz się na zmiany.
Mhm.
Nie chcesz ich.
Tak. Tak.
Mnie to nie powinno dotyczyć. Ja się na to nie pisałem, nie godziłem. Miało być cudownie, ja założyłem firmę i generalnie imprezy integracyjne muszą wszyscy robić, ponieważ to jest świetny biznes, to pomaga ludziom i wiesz, no trochę mania, nie?
Tak.
Ale No i teraz na przykład widzimy, że eventy w ogóle się skończyły i trzeba przemodelować myślenie zupełnie, bo moja agencja eventy też robi, nie?
Tak. Mhm.
Ale ponieważ zdywersyfikowałem działania, no to nie czuję teraz problemu.
Mhm. Okej.
W każdym razie potem, jak już przeszedłem ten okres takiego, nazwijmy to buntu, żalu i pretensji, wszedłem głębiej. Tak, wszedłem głębiej. Kolejny biznes restauracyjny. No tutaj to trzeba naprawdę być pasjonatą i mieć chęć siedzenia w knajpie.
Tak, tak. Mhm.
I tam to był stres permanentny. To była walka o przetrwanie. W zasadzie każdy dzień się liczył tam w knajpie.
Mhm.
No to jest biznes, który jest bardzo wymagający i oczywiście w planie wygląda wszystko cudownie. Możesz mieć sponsorów, możesz mieć kapitał i tak dalej, ale pewne elementy nie zagrają i nie wypali.
No tak.
Wiesz, my pociągnęliśmy ten biznes ze wspólnikiem 2 lata i wystarczyło. Dużo alkoholu. Nie, to znaczy jestem w stanie otworzyć kolejną knajpę i wiem, że zrobiłbym to znacznie lepiej, ale ja już doszedłem do takiej zmiany w sobie, że wiem, że okej, to już mam odhaczone. Chcę kolejnej zmiany.
Mhm.
No i kolejna zmiana to jest moment, kiedy zacząłem bardziej wchodzić w siebie. To były okolice tam 38-40 lat. Właśnie po restauracji, kiedy no de facto koleżanka moja robiła kursy mindfulness.
Mhm.
I ona na mnie spojrzała i mówi: słuchaj, ty jesteś jakby ciebie cały czas ktoś gonił. No i odczytała mnie genialnie, bo ja faktycznie, nie wiem, w nocy nie spałem i budziłem się zlany potem, tysiące myśli. W ogóle nie byłem w stanie uspokoić głowy.
Mhm.
I jak zacząłem ćwiczyć ten mindfulness, to nagle tak jakbym w samochodzie, w którym nie zmieniałaś 2 lata oleju, wymieniłabyś olej, wszystkie filtry i ten samochód zaczyna jechać.
Mhm.
I ze mną było bardzo podobnie. Nagle ta zmiana, której doświadczyłem poprzez uspokojenie głowy, spowodowała, że przyszły do mnie nowe pomysły.
Mhm.
Wtedy też uznałem, że żeby zbudować nowy statek, trzeba pozbyć się starego. W związku z tym tam miałem agencję reklamową, którą sprzedałem pracownikom i w ogóle stwierdziłem, że chcę odpocząć.
O.
I okazało się, że no, nie dane mi jest odpoczywać,
<laughs>
bo przychodzi kolejna zmiana. <clears throat> No i przyszły do mnie okulary.
No tak.
Biznes, który był dla mnie totalnie nowy, ale zachwyciła mnie marka Warby Parker, amerykańska mega firma robiąca cudowny marketing, mająca wspaniałe sklepy i komunikująca się do ludzi aktywnych. Tak.
Mhm.
Nie mówiąca ile lat, tyle zniżki, bo to jest komunikat do osób, które tych lat mają dużo. I stwierdziłem, że fajnie jest zrobić markę, która będzie marką z przymrużeniem oka i która będzie w ciekawy sposób się komunikować, trochę inaczej niż cały rynek się komunikuje.
Mhm.
No i w lipcu zeszłego roku odpaliłem salon w Wola Parku.
Tak. No właśnie.
To też nie jest takie proste, ponieważ no, miejsce jest poblokowane, tam budują stację metra, w związku z tym dojazdu nie ma. I w związku z tym ruch w galerii również jest ograniczony, więc
Wyzwanie.
początkowo nagle wrócił do mnie Piotrek, ten sprzed zmiany, ten co miał 35 lat i tak, o kurczę, chyba trzeba likwidować biznes i wycofać się. Ale później głowa wróciła z powrotem na miejsce, w sensie mózg. <laughs> I de facto po medytacjach przyszło do mnie, ale zaraz, przecież od początku chciałeś tworzyć sieć i chciałeś inwestora, nie?
Mhm.
No i to jakby dało mi siłę do tego, że okej, ja chcę sobie wybrać inwestora,
Mhm.
który będzie idealnie pasował do tego biznesu. W związku z tym zacząłem szukać różnych możliwości.
Ale szukać z dużym spokojem, bo ta zmiana mojego życia związana z tym, że nagle jestem optykiem, spowodowała, że tutaj dziękuję Ci, Klaudio, za rekrutację kierownika do mojego salonu. No, 100% trafiona kandydatura. Jestem bardzo Ci wdzięczny za Twoją pracę. No w każdym razie musiałem się nauczyć nowego biznesu i też stworzyć nową drogę komunikacji. No a teraz, ponieważ galeria jest zamknięta, widzę, że część optyków się likwiduje, że ogłaszają bankructwa.
Mhm.
Na tam stronach dla optyków widzę, że jest sprzedawany sprzęt. Jakby, no ja stwierdziłem, że kurczę, chciałem otworzyć sklep internetowy. No i to jest czas tego zatrzymania i odpalenia tego sklepu.
Po prostu.
No i właśnie odpaliłem sklep, ale zastanawiałem się, co zrobić, żeby no, być jakby na czasie z tym, co się dzieje na rynku. No i z kolegą stwierdziliśmy, że robimy, początkowo chcieliśmy zrobić przyłbicę taką ochronną na bazie okularów.
No właśnie. Mhm.
Ale zobaczyliśmy, że okulary, które są dostępne na rynku, one są dosyć wiotkie i nie będą tak stabilne. Więc odpuściliśmy temat z okularami, ale pociągnęliśmy temat jakościowej przyłbicy. Masz na Allegro bardzo dużo przyłbic takich, że jak spojrzysz przez nią, to tak jakbyś patrzyła przez butelkę z wodą. Czyli no, ta przezierność jest słaba. U nas tej przezierności jest 98%.
Wow.
Wiesz, ja chodzę w okularach, więc dla mnie istotne było to, żeby pod przyłbicą mieć okulary, żeby ona zachowywała się tak, że ja nie będę czuł ograniczeń.
Tak.
No i żeśmy zaprojektowali naszą własną przyłbicę. Już mój przyjaciel Tomek sprzedał jej 50 tysięcy do dzisiaj.
Wow. Pięknie.
Ja już mam z kolei zamówiony pierwszy 1000 u niego i lecimy z koksem, mówiąc krótko. No w każdym razie ta sytuacja jakby wymaga ode mnie i od otoczenia zatrzymania się.
Mhm. Mhm.
Bo zatrzymując się, jesteś w stanie spojrzeć na swoje życie z dystansem. Bo jak biegniemy cały czas i mamy kolejne zadania do zrobienia, nie mamy tego dystansu. Akurat miałem to szczęście, że wyjechałem tuż przed tą epidemią za granicę na reset, bo miałem mnóstwo eventów w styczniu, lutym i musiałem odpocząć, bo no, eventy mają taką specyfikę, że wymagają bardzo dużo zaangażowania emocjonalnego, ale również fizycznego, bo mało się śpi po prostu. No i tam wyjechałem i tam bardzo dużo medytowałem.
Wyjechałeś. I to w niebagatelne miejsce dodaj jeszcze. <laughs>
No tak, tam, czekaj, z tej strony byłem na Bali i pojechałem do szamana i tam u niego medytowałem. To jest niesamowite, bo pierwszy raz miałem tak, że stanął za mną facet z dreadami i położył rękę, znaczy umieścił rękę za głową i ja czułem, jak moja głowa wibruje. To było takie wrażenie trochę dziwne, ale na początku byłem bardzo sceptyczny. Myślałem, że po godzinie w ogóle stamtąd wyjadę. Jeszcze naopowiadał mi takich rzeczy, że wszystko ze mną jest nie tak. A ja już stwierdziłem, że ja już jestem taki spokojny, że na takiej jestem drodze, że już żadnej zmiany ten. No i znowu zostałem postawiony przed zmianą, bo okazuje się, że jednak dużo rzeczy ze mną jest nie w porządku.
No właśnie.
Że trzeba dalej pracować nad sobą, nie? No
Czy masz temat do zmiany kolejny? <laughs>
i kolejny temat do zmiany, nie? Po prostu ile można. Więc ta zmiana, o której mówimy, to ja bym ją raczej rozpatrywał pod względem nie tylko biznesowym, bo akurat tutaj no, topikiem jest biznes, ale biznes jest przy okazji, według mnie.
No. Jest częścią naszego życia. Mhm.
Wspomniałeś, że uprawiam triatlon.
Tak.
Wiesz, dla mnie jest istotne to, że ja mam szansę wyjść na rower. Teraz już można. Był moment, że nie wolno było.
Mhm.
Znaczy wolno było, ale nie wolno było w grupach. Więc ja swoją drogą i tak wychodziłem, i tak biegałem wtedy, kiedy można było. Robiłem to po prostu z samego rana. Ale to jest dla mnie tak istotne, że ja dzięki temu łapię dystans. Wyłączyłem telewizję, w ogóle nie oglądam telewizji, wiadomości, ani jednej, ani drugiej strony, bo obie, że tak powiem, przekrzykują się.
Mhm. Mhm.
No i rodzina, nie? Rodzina w tym wszystkim jest, znaczy dla mnie ta sytuacja cała jest totalnie nowa, bo tak, mamy 4 laptopy w domu, mam dwie córki,
Okej.
Młodsza, z którą zawsze siedzieliśmy nad lekcjami, teraz lekcje odrabia online z koleżanką na Zoomie, czy tam na Skype'ie.
Świetnie. No tak.
Druga z kolei zrobiła jakiś sprawdzian z fizyki online i wyszedł jej nieźle i koleżanki zaczęły prosić ją o wsparcie.
Wow.
Robi sobie jakieś challenge sportowe, zapisała się na kurs online cheerleading, jest w grupie cheerleaderek, Cheer Angels i tam ćwiczy z tymi dziewczynami online.
Pięknie.
No, widzę, że dziewczyny również do tej zmiany się bardzo szybko adaptowały.
Mhm.
I de facto jedyne, nad czym ubolewam, to to, że siedzą w domu, bo to, co się teraz dzieje na zewnątrz, wiosna przyszła,
Okej. No właśnie, piękna pogoda.
no ale dzisiaj po prostu biorę je, wsiadamy na rowery i jedziemy sobie nad Wisłę, żeby trochę pożyły.
Czyli no tak.
Więc cały czas musimy się z tymi zmianami, znaczy musimy, one są potrzebne. Inaczej by nasze życie było bardzo nudne, przewidywalne. A to nie o to chodzi. My chcemy doświadczać, chcemy być tymi ludźmi, którzy przychodzą na ten świat po to, żeby coś dobrego zrobić.
Mhm.
Dla siebie. Bo jak zaczniesz robić dobrze dla siebie, to i otoczenie będzie zyskiwać. Ludzie, którzy nie słuchają się swojego serca, no to błądzą. Im się wydaje, że pomagają innym, ale pomoc musimy zacząć od siebie, od swojego serca. Jeżeli zaczniemy tą pomoc i zaczniemy naprawdę uspokajać głowę, to żadna zmiana, oczywiście na początku będziesz miała sytuację, czy miał, że strach cię dopadnie, ale otrząśnij się z tego strachu. Już go nie ma. Jak byliśmy dziećmi i coś tam strasznego zobaczyliśmy w telewizji, to robiliśmy coś takiego, nie? Otrząsaliśmy się z tego strachu. Fu, już poszedł sobie.
<laughs>
I tyle, już po strachu.
To prawda. Tak.
I szukajmy pozytywów. Naprawdę, w najgorszej sytuacji zawsze jest jakieś wyjście.
Wyjście, to prawda, to prawda.
Nie ma złej sytuacji, jest zła perspektywa. Bo ta sytuacja, do której doprowadziliśmy, ma nas czegoś nauczyć. Każdego z nas.
Więc no.
Pięknie, pięknie to powiedziałeś. Właśnie Piotr, miałam na koniec zadać Ci pytanie, jakie masz dobre, czym chciałbyś się podzielić z innymi liderami, przedsiębiorcami, których wiadomo, mamy też wokół siebie bardzo wiele osób, które dzisiaj są w różnych sytuacjach i mają też różne perspektywy, ale już to właśnie powiedziałeś, że kwestia spojrzenia inaczej, zrobienia inaczej, zadziałania inaczej, ale przede wszystkim zatrzymania. To jest ten moment, kiedy tworzą się nowe pomysły, nowe inspiracje i pojawiają się zupełnie nowe rzeczy wokół nas.
Jeszcze dołączę jedną rzecz, wiesz?
Chyba, że
Wczoraj byłem u takiego chłopaka, który robi mi tam sitodruk, tam, no, drukarnia.
powiedz tak, bo ty masz...
I pokazałem mu ulotkę tej maski, opowiedziałem mu o tym, że mam tą pracownię optyczną. I on powiedział, o słuchaj, wiesz co, możemy robić dedykowane napisy na pudełkach.
Wow!
Pokazałem mu jak ten, że na przykład robisz swoje pudełko z imieniem i nazwiskiem. I to mi też pokazuje, że taki mój tam kontrahent, drukarz, też wymyśla jakieś dodatkowe działania, czyli pobudza się do tworzenia czegoś nowego w sytuacji, którą zastał.
Okej. Tak.
Drugi drukarz z kolei wymyślił, że zrobi papierowe maseczki jednorazowe.
O, świetnie.
Bardzo, bardzo tanie. Więc naprawdę kreatywność ludzi jest niesamowita. Niektóre biznesy trzeba zamknąć, bo czas dla nich się skończył. Relacje również. To, że mamy męża czy żonę, nie oznacza, że mamy być z nim do końca życia. Na tą zmianę też powinniśmy być gotowi. Była nam dana droga z tą osobą, ale być może musimy doświadczyć czegoś innego, innej relacji, albo wręcz pobyć ze sobą.
To prawda.
Więc tutaj ten temat zmiany jest, no widzisz, że to jest szeroki temat, moglibyśmy rozmawiać godzinami, więc
To prawda.
chyba już dosyć długo rozmawiamy, więc...
Ale nie szkodzi to, Piotr, to może zakończymy tym, że jeśli ktoś chciałby drążyć temat zmiany i korzystać z Twojego doświadczenia, z Twoich mądrych przemyśleń, z Twoich inspiracji, ale przede wszystkim z tego, co przeżyłeś, tak? <laughs> Opowiadając Twoją ścieżkę, jak to się zmieniało, ale jak Ty pozostawałeś liderem, przedsiębiorcą, jak zawsze myślałeś kreatywnie, to może po prostu zostawmy otwarty kontakt do Ciebie, a nuż ktoś będzie potrzebował właśnie rozmowy z takim praktykiem od zmiany <laughs> biznesu. Więc ja jak najbardziej zachęcam. No temu też służą te rozmowy, żeby się wzajemnie inspirować, żeby się dzielić doświadczeniami, po prostu wspierać w biznesie, w życiu, tak, bo o to chodzi. Więc bardzo Ci dziękuję za historię. O historię o malinach nie znałam, ale cieszę się, że miałam okazję ją poznać.
Nie wiem, dlaczego mi przyszła tak, wiesz, spontanicznie akurat, bo tam musiałem się faktycznie nauczyć tej zmiany, bo wydawało mi się, że idę po pieniądze, a okazało się, że nie.
I dziękuję Ci. O.
No ja musiałem to przepracować. Popłakałem się wtedy. No, miałem tam, nie wiem, 9 lat. No, wtedy rodzice nas puszczali, nie było problemu, żeby wyjść na dwór, prawda? No, chodziliśmy wszędzie, nie było problemu, żebym wsiadł do autobusu i pojechał sobie na Wilanów.
Jasne, tak.
I rodzice o tym wiedzieli i dla nich to było w porządku, nie? Teraz tak nie jest.
Naturalne, tak, tak. Teraz jest inaczej. No hartują nas te wszystkie doświadczenia, niewątpliwie, więc pytanie, jaki hart ducha wyniesiemy z aktualnej zmiany. Oczywiście będziemy mogli zobaczyć to za jakiś czas. Pewnie nie teraz, chociaż może niektórzy już dostrzegają te zmiany i szanse, ale jestem święcie przekonana, że to, co nas czeka, to jest tylko coś, co nas wzmocni.
Ja liczę na to, że ludzie dostrzegą tą zmianę w sobie i dzięki temu zaczną robić to, co jest im dane.
Tak, to prawda. Dziękuję, Piotrze, za rozmowę.